Okej, w końcu nadszedł ten wyczekiwany dzień miodobrania. Chociaż miodobrań w roku jest kilka, to to pierwsze cieszy najbardziej. Jest niejako zwieńczeniem naszej rocznej pracy. E, zaraz będziemy wyjmować ramki z miodem. Teraz chciałem wam jeszcze pokazać, czym będę to woził. <laughs> Kupiłem sobie taki wózek w obi. Zobaczymy, jak się sprawdzi. No ale dobra, zabieram się do roboty. Zobaczymy, jak tam nasza przegonka się sprawdziła. Odkrywamy sobie folię. No ciekawe, czy tej pszczoły dużo zostało na górze. No, już czuję piękny zapach. No, wszystko pokitowane, ciężko się wyjmuje. Że tak zewnętrzna ramka wygląda. Jeszcze pszczoły trochę jest. Ja sobie przyniosłem na wszelki wypadek miotełkę. No, delikatnie zmiatamy pszczółki, które pozostały jeszcze na plastrach. I przekładamy wszystko do naszego wózeczka. Ja sobie to wszystko rozluźnię. Jest mocno zakitowane, ale ten korpus jest bardzo ładny. Bardzo dużo miodu tu widzę. Pełne ramki. O kurczę, nawet są poklejone. I gdy, gdy tak jakby naruszyłem ramkę, zaczął wyciekać miód. Ale to nie szkodzi, bo zaraz przeniosę to do pracowni i zaczynamy odsklepianie i wirowanie. O, pszczoły tu się sprytnie chowają. No, zapomniałem sobie przynieść takiej, takiego ręczniczka. Na tych ramkach, które odkładam na bok, e, mogą wrócić pszczoły, ale ja to zakryję folią tymczasowo. Okej, żeby tam nikt e, się nie uchował, bo później w pracowni możemy dostać strzała.
Pamiętam, jak nie używałem przegonek, tej pszczoły było no wiele więcej na ramkach. I po prostu jak je strzepywałem, obmiatałem, to parę, parę razy mnie ukuły. Tak w ogóle to jest po siódmej rano. Wstałem wcześniej, żeby się z tym wyrobić, bo koło jedenastej zapowiadają opady. I mogłoby to nam pokrzyżować plany. Ciekawe, jak się zmieściły te psz- pozostałe pszczoły, które są poniżej przegonki. Pewno mają ciasno, ale zaraz po miodobraniu oddamy im te już opróżnione ramki i będą mogły przejść na górę i trochę rozluźnić tam tutaj atmosferę w ulu. Dobra, ja tu wkładam dziewięć ramek, na razie to zamykam. O, po prostu nie chcę je e, mocno ściskać, zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Coś takiego, bo niektóre są po prostu nadbudowane. Jakbym je ścieśnił, e, to ten, to po prostu bym to zgniótł i miód zacząłby się wylewać. Dobra, mamy już korpus załadowany. Tu mam jeszcze dwa półkorpusy. E, lecimy z następnymi ulami i zaraz to będę przewoził do pracowni. Dobra, jesteśmy już w naszej pracowni pasiecznej. Odsklepiamy miód, który został tak uwięziony przez warstwę wosku. Musimy usunąć ten taki właśnie biały nalot, żeby podczas wirowania cały miód został tak jakby odwirowany, uwolniony z, z naszej ramki. Do odsklepiania używamy specjalnego widelca. Mamy taką wanienkę na odsklepiny, żeby nic się nie zmarnowało. Z odsklepin możemy zrobić na przykład nalewkę, tak zwaną odsklepinówkę. No i następnie nasze ramki trafiają do miodarki.
Jak tu już tylko jedna została.
No to z połówki to bierzesz teraz, co przy drzwiach stoją.
Jakaś tam koleżanka od Ewy z pracy już się zamówiła miód.
Ile?
Nie wiem ile.
No to musisz wiedzieć. Może to uda się pokazać, jak krople, jak krople miodu spadają tutaj na ścianki miodarki. Tu działa siła odśrodkowa i wyrzuca miód na zewnątrz. To sobie wszystko ścieka tam na spód. I zaraz tutaj otworzymy ten zawór na dole i przepuścimy przez sito do wiaderka ten pozyskany miód. O, przed nami najprzyjemniejsza część. Otwieramy zawór. Ło, może nie tak mocno.
Night is cold, but your heart's colder. I will wait for you. The glitch in your eyes pulled me under, but I will wait for you. There's nothing.
Rozlewamy już nasz miodek. Na początku do małych słoiczków, dwieście pięćdziesiąt gram. Widzicie, tutaj taki ładny stożyk się robi. To znaczy, że miód ma niską zawartość wody. Mierzyłem refraktometrem, wyszło osiemnaście procent akurat dla tego miodu.
The night is cold, but your heart's colder. I will wait for you. The pitch in your arms pull me under, but I will wait for you.
There's nothing left for me to do than run and act myself a fool. No point in trusting anyone. Your eyes of diamonds keep me up. Never thought that it could be this rough. No point in trusting anyone.
Ok, mamy już wszystko rozlane do słoików. Zobaczcie, ile tego wyszło. Równe pięćdziesiąt trzy kilo z sześciu uli. Mogło być lepiej, ale tak jestem zadowolony z tego wyniku. No i pierwsze miodobranie mamy za sobą. Mam nadzieję, że filmik się podobał i do następnego. Cześć.